Ja powiem ci, że ja się cały czas zastanawiam, czy ja nie popełniłam błędu, że ja cię tak puszczam. Cały czas, cały czas myślę, czy to wszystko...
Czemu miałam ja popełnić błąd?
Patrz, jakie to fajne, takie, takie inne. Stryk powiedziałam, dobrze, Ania, możesz jechać, ale tak wiesz, z dnia na dzień zaczęłam gdzieś tam jakieś oglądać wiadomości, słyszę, co się dzieje, gdzieś tam za granicą. Wiesz, jak to się mówi, licho nie śpi. Aniu, ale powiedz mi, czy wy macie tak przegadane z dziewczynami, wasze, taką kwestię bezpieczeństwa, żebym ja była spokojna?
Tak, mamo.
Czy wy macie przegadane?
Tak, rozmawiałam z dziewczynami.
No to dobrze, to opisz mi, co będziecie robiły, żebyście, żebyście czuły się bezpiecznie, żebym ja była spokojna.
Żeby czuć się bezpiecznie, będziemy chodziły z całą grupą, nie będziemy się rozdzielać.
Tak. No a jeżeli chodzi o napoje, żeby broń Boże nikt ci czegoś nie wrzucił, Aniu.
No to przecież na, normalne...
Bo jak ktoś ci dorzuci coś do napoju.
Na, no to będę brała ze sobą napój, jaki problem?
Wiesz, co się dzieje, jak ktoś rzuci ci jaką tabletkę? Tracisz przytomność, przestajesz w ogóle logicznie myśleć.
Jezus, no dobra. Ale to po to jestem chyba w grupie, gdzie przynajmniej będzie z trzydzieści osób, nawet więcej.
Bój... A może ktoś w tej grupie się okazać jakiś nie taki? Jak...
Mama będzie teraz wszystko wymieniała, wszystko, żeby jak, jak najbardziej mnie zniechęcić, nie?
Aniulo, będę wszystko, bo ja się... Ania, bo ja jestem opiekuńczą mamą, martwię się o ciebie.
No to niech mama będzie opiekuńcza, ale to mama nie musi mi tak cały czas nadawać.
I to by, pamiętaj, pamiętaj...
No i mama będzie mi cały czas...
Tak, bo to jest przed pierwszym twoim wyjazdem samodzielnym.
No po co mi to?
Jesteś w innym kraju, inne państwo, inna kultura, inna narodowości, inni ludzie.
No dlatego tym bardziej będziemy się trzymać razem. Myśli mama, że ja nie będę zestresowana, że będę w innym kraju?
Nie wiemy... A w jakąś głupią uliczkę wejdziecie wieczorem nie taką.
Przecież jakby... Boże drogi, musi mama się tak nagadać? No przecież nie potrzebuję, żeby mama mi tak gadała. No ja wiem, muszę się pilnować, okej?